No, jasne.
Witajcie, witajcie. Mercedes od spodu i plastikowa miseczka olejowa. I teraz tak, W204, który to rok produkcji?
2012 około.
2012. GPF. GPF. Czyli tutaj zalecam jeżdżenie na oleju niskopopiołowym. Najlepiej, żeby miał RN17 w nazwie. Ale tu mamy niespodziankę do roboty. Patrzcie. Na razie dziur tutaj nie widzę.
Weź jakimś śrubokrętem pojedź potem, bo to aż chyba płatami odchodzi. Mi się wydaje, że to jest masakra.
Tak, jak odkręcę, to dopiero wtedy zajrzymy.
No, według mnie porażka.
Tu jest mniej. Tu jest mniej. To też zrobimy. W każdym razie, widzicie, na takie niespodzianki możecie być narażeni.
To w ogóle jakiś uchwyt też pordzewiał.
To jest zwykły uchwyt, to się nic nie dzieje. Wymieniamy tak, co ja robię teraz? Wymieniam olej w skrzyni biegów. O, nie pasuje, patrzcie. Inny korek zlewowy, inny korek wlewowy. A Mercedes to jest jak kobieta. O, tutaj mamy złączkę, którą musimy włożyć. Ona tu powinna być na swoim miejscu. O, tu jest, w tym miejscu jest wlew oleju do skrzyni.
No nie spodziewałem się takiej korozji.
No właśnie. Także Mercedes, jak widzicie, porządnie zrobiony samochód, ale
Są kable od hamulców? Nie.
to jest instalacja wspomagania. Tak, to jest. Weź mi tutaj wyżej poświeć. To jest wspomaganie, to nie jest od hamulca.
Tak, do pompy wspomagania chyba idzie.
Tak. I tutaj prawdopodobnie dalej lecą do chłodnicy jakiejś po drodze. Tutaj będę musiał je oczyścić, zakonserwować. Na szczęście jeszcze tragedii tutaj nie widzę, ale tak korodują niestety. Dobra, tu muszę wymienić klucz. Przepraszam. No i jedziemy dalej z tym tematem.
Muszę podać jakiś klucz.
Nie, ja sobie tutaj sięgnę. O, tu mam te klucze. No, chyba to będzie ten. Nie, to nie jest kwadrat. To jest taki klucz. Zaraz zobaczę. O, mam. Mam, dobrze. Idealnie pasuje. Dzięki osłonom tutaj jest wszystko bezproblemowo dostępne.
Poczekaj, jeszcze na chwilę zejdę.
O, tutaj w ogóle luźno ten korek.
Co?
Tu w ogóle luźno ten korek.
Może olej był wymieniany.
Możliwe.
Może pierwszy właściciel wymienił.
Porządny właściciel.
Wątpię, wątpię.
Dobra, tutaj odkręcamy dalej. Wlewowy. On się znajduje dokładnie w tym miejscu. O, tu wlewowy się znajduje. A widzicie, z tymi samochodami waszymi to jest, jeżeli nie zadbacie, to nie będziecie po prostu jeździć. O, no tutaj muszę rurki użyć. Jednak rurki troszeczkę.
Wątpię, że będziemy mieli czas, żeby te wszystkie osłony ściągać, nie?
Nie, ja to sobie poradzę z tym. To nie chodzi o czas. Czas to pieniądz, jak to mówią, a ja sobie z tym poradzę. Czyli niskopopiołowy olej, proszę Państwa, do Waszego Mercedesa.
Oczywiście zalejemy 5W40.
Nie no, zalejemy tym mercedesowskim, który przyjdzie.
Ale 5W40. Potem się zleje, zaleje się 5W30 albo 0W30.
5W40. To znaczy nie, to nie chodzi o to, jaki olej zalejemy, tylko chodzi o to, żeby tutaj, poświeć mi, żeby tu w nazwie RN17 było. Żeby to był, w ogóle to popiół zalega.
No ja słyszałem, że właśnie użytkownicy polecają 0W30, 5W30, tak też na stronie Mercedesa pisze, żeby to zaleca.
Ja wiem, że zalecają i okej, będziemy na takim jeździć.
Mercedes też zaleca.
Tylko to, czy 5W30, czy 0W30, to jeszcze nie świadczy o jakości oleju, bo jeszcze tutaj w grę wchodzi niska zawartość popiołu. A dlaczego? No bo można wypalić sadzę, ale to tak jak macie piec, prawda? Jeżeli macie piec i w tym piecu palicie, to sadzę wypalicie. No bo sadza się gromadzi wskutek na przykład niewłaściwego stosunku powietrza do paliwa. I jak macie zbyt mało powietrza, to się będzie gromadziła sadza. Oraz niska temperatura jeszcze powoduje, że będziecie mieli sadzę. Ale w momencie, kiedy będziecie mieli taką sytuację, że macie spalany jakikolwiek materiał, to zauważycie zapewne, że gromadzi się popiół i ten popiół wysypujecie, prawda? Nie wypalacie popiołu, tylko się go wysypuje. I podobnie jest w samochodzie. Gromadzi się sadza i gromadzi się popiół. No i z tym popiołem trzeba walczyć. Zaraz zobaczymy, co tu się będzie działo. To wszystko zakonserwujemy dzisiaj.
Żeby nie było wątpliwości. To tragedia to nie jest jakaś.
No zobaczymy, jak wciśniemy w śrubokręt w tą rdzę, czy nie wejdzie do środka.
Najpierw spokojnie odkręcimy, potem będziemy się martwić. Dobra, puściło. O, mamy korek. Zobaczymy, czy mamy olej. Jak to sprawdzić? No wsadzę tam palca oczywiście, metodą.
Pewnie nie ma stanu, więc nie poczujesz nawet nic.
Czekaj, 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 gdzie to jest? Najpierw muszę... O, to będzie...
Są tu jeszcze jakieś newralgiczne punkty pod spodem? Nawet nie widać, bo jest tyle osłon.
Nie, nie, przód i tył. Tył jest w niezłym stanie. O, tu mamy ten korek. I teraz zobaczymy, co my tam mamy. Mamy olej. W porządku, tak.
Jest.
Mamy olej, jest w porządku. Teraz będziemy zlewali olej. Do tego celu użyjemy naszej miseczki do zlewania oleju.
Podam.
Podaj mi ją. Tutaj jeszcze potem sobie sprawdzę, jak wygląda sprawa zbieżności, ale to nie w tej chwili. Dobra, odkręcamy. Zobaczymy. Gdzie mamy to? Tutaj mamy ten klucz. Mamy taki zestaw kluczy do wszystkich korków, jakie tylko mogą być w samochodzie i zestaw się przydaje. Patrzcie, co się będzie działo. Skrzynia jest biegów rozgrzana, bo pojechaliśmy kawałek. Teraz ręka do góry, żeby nam się za mankiet nie nalało.
No jeszcze jest ciepło, ale czy jest jakaś super rozgrzana, to nie wiem. Ale te płyny i tak jeszcze raz trzeba będzie pewnie wymienić, bo pewnie to jest pierwszy raz wymiana, nie?
Dobrze, dobrze.
Od nowości. Tak.
Sądzę, że tak.
Ja też czytałem, że w Niemczech są duże koszty wymiany oleju, dlatego oni jeżdżą, wymieniają co 30 tysięcy.
O, patrzcie, co tu mamy.
Co 30 tysięcy.
Korek z magnesem.
To jest magnes. To trzeba by wyczyścić, trzeba.
To trzeba wyczyścić.
Ale jak to dziwnie wygląda.
Widzicie?
Sprytnie to zrobili.
Dobra. To niech sobie to ścieka. Na razie zostawimy to w świętym spokoju. Potem obejrzymy, ile tego oleju jest, żebyśmy mogli wlać podobną ilość.
Wyczyśćmy magnes.
Dobrze, no więc olej sobie ścieka. Ścieka, dobra. No to ja idę korek czyścić. Chodźmy do góry.
Teraz
Poczekaj, bo nie będziecie słychać nawet. Ja muszę stąd wyjść. No.
jak wymieniałem olej w dyferencjale, wówczas widzieliście, co tam było. Tam była taka złota taka poświata, zaświeć tutaj, złota poświata, o, bo nie było tego magnesu.
Znaczy ja tego nie
A tu jest ten magnes, no i tutaj tej złotej poświaty nie ma. Patrzcie, co tutaj się dzieje. Widzicie? O, to wszystko jest, widać, że ten olej nie był wymieniany dawno. Nawet jakieś większe opiłki są.
Czyli w ogóle. Czyli od nowości nie był wymieniany.
Prawdopodobnie nie był wymieniany od nowości. Samochód ma ile przebiegu?
200 tysięcy coś, 220. Ile on ma przebiegu?
220 tysięcy.
240 tysięcy. Jednak 240.
No więc dlatego widzicie, jak się nie wymienia oleju, to wszystko zostaje. Skrzynia cierpi na tym. Wy też cierpicie, bo nie możecie biegów zmieniać płynnie. Zaczynają zawodzić synchronizatory. Jak nie dbacie, to nie jedziecie. Taka jest zasada. Fajnie to jest zrobione, podoba mi się. Korek był bardzo delikatnie zakręcony. Zastanawiające jest to właśnie. Na pewno nikt tu nie grzebał, nic nie robił, bo bym to zauważył.
To też jest jakaś patyna to jest? Nie, jakaś uszczelka?
Nie. To jest korek, który się zakręca mimośrodowo. On jest specjalnie tak zrobiony, że on w miarę zakręcania zaciska gwint. Także tutaj
Ja bym go wsadził do jakiegoś, nie wiem, do ropy może? Przemył go? Tak to dokładnie jakąś szczoteczką.
mamy tutaj zmywacz. I tym zmywaczem go do hamulców tutaj no. Patrzcie, już inaczej wygląda. O. Najlepsze jest sprężone powietrze.
Mamy sprężarkę <laughs> przecież.
Mamy sprężarkę, ale już, patrzcie, wyczyszczone.
Musimy jeszcze ogarnąć te nasadki do filtra oleju. Jutro.
A tak. Nasadki do filtra oleju, to prawda. Tutaj wszystko, jeżeli chodzi o silnik, to jest wszystko delikatne bardzo.
Dużo plastiku użyli.
Dużo plastiku użyli. To prawda.
Klucze wyczyszczone, można odkładać. Patrzcie, jakie zardzewiałe śruby. Ja to wszystko muszę wymienić albo przekonserwować.
To z osłony plastikowej.
Tak. Wszystko to muszę zrobić, żeby to miało ręce i nogi. Mam trochę roboty i muszę Wam powiedzieć, że ja tą robotę bardzo lubię. <clears throat> Bo lubię, jak coś jest zrobione precyzyjnie, jak coś jest wyczyszczone, skręcone właściwie, bez korozji. A to wszystko to takie jest raczej, że tak powiem, no nie będę brzydkich słów używał, ale Niemcy by powiedzieli, że Scheiße. Mercedes, a więc Scheiße. Ktoś tutaj używał jakieś lepiszcze. Tu się nie używa lepiszcza żadnego. Chyba że oryginales lepiszcze było używane. Dlatego, że ten korek się potrafi sam docisnąć. Dobrze. Wchodzimy pod naszego Mercedesa. Pod naszą Mercedes wchodzimy. Mercedes, uważaj, bo idę. Dobra, zobaczymy, jak olej wygląda.
O, podstawisz go tu blisko?
Położymy korek. Tak, tak, zaraz go odkładam. Tu już wszystko pięknie wyciekło.
O, czekaj, ja go... Mam. Tu go postawię, nie?
Dobrze. No i zaraz wlejemy, zobaczymy. Więc samochód to nie tylko olej silnikowy, to również olej przekładniowy. Zaraz idę po słoiczek. Dobrze, więc zaraz wlewamy ten olej. Zobaczymy, co to jest. No, litr i trochę wyszło.
No, powinno być chyba więcej, nie?
Tam 1,4 litra bodajże.
Zobacz, jak się świeci. Jakie drobiny.
Patrzcie.
Jak gwiaździste niebo.
Zobaczcie.
Niczym gwiaździste niebo.
Tak wygląda olej. No, widzicie, no więc widzicie.
Zobacz, jakie opiłki.
I to wszystko Wam zasuwa po kołach zębatych. One sobie używają to jako ścierniwa. Także zamiast służyć, To psują wasz samochód. Czyli olej staje się czynnikiem ścierającym powierzchnię przylgi kół zębatych. Kiedyś na technologii nauczyciel mi kazał mówić na temat przekładni, ja powiedziałem tryby, a on mi powiedział, że tryby to są w polskim. Także mówimy o przekładni. Dobra, będziemy teraz wlewali olej. Zaraz zakręcę korki. Korki mamy już wyczyszczone oczywiście. Nigdy nie był wymieniany ten olej. Wygląda jak w Kadżarze po 150 tysiącach, no więc wymaga wymiany. Dobra. Zakręcamy korek spustowy, a potem polecimy dalej. I zaraz będziemy go konserwować pod spodem. Tutaj wszystko zrobimy, żeby doprowadzić go do kultury technicznej. O, widzicie? Tutaj bierzemy nasz klucz. To sobie przyświecimy i dokręcamy. Nie na siłę, tylko wszystko z głową. O, patrzcie, jak to się fajnie tutaj dzieje. O. I wystarczy. O, tutaj nawet ta substancja wyszła. A kawałeczek jeszcze da radę? Dobra, wystarczy. Nie ma co kombinować. Teraz przy użyciu tego otworu, który znajduje się dokładnie w tym miejscu, wlejemy nowy, świeży olej. No i zobaczymy, co się będzie dalej działo. I potem się weźmiemy za konserwację. Odkręcimy śrubę, obniżymy i zrobimy próg. Zrobimy podłużnicę.
Gdzie jest ten wlew?
Wlew jest tutaj w tym miejscu. Tu.
Oho.
A skrzynia... Weź tutaj... Poczekaj, popatrzymy, co to, czy to może jest jakieś oznaczenie tej skrzyni. Bo wiem, że są cztery chyba rodzaje skrzyni, albo trzy. I w zależności od tego, jaka skrzynia, tyle oleju się mieści.
Są jakieś podcieki?
Nie, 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 tu nie ma żadnych podcieków. To wyleciało z korka. To nie są podcieki.
To jest wszystko pozakładane. Nie widzę oznaczenia do skrzyni. O, tutaj coś jest, ale to nie pewnie. To jest uchwyt. Nie, tu jest uchwyt od DPF-a.
Ja nie widzę oznaczeń.
No właśnie.
Jest.
Jest?
Jest.
To zrób.
Znaczy, wiesz co? No już, chwilka. No mam.
Dobra. No dobrze, to jak masz oznaczenie, to już tam. A, tutaj jest to oznaczenie, rzeczywiście. Tu z boku. Dobra. Wlewamy olej. Wlewamy, kochani, olej. Ja już tu sobie stanowisko pracy przygotuję i wlewam olej. No to na tyle. Na tyle, moi drodzy. Oleju mamy 4 litry, wlejemy tyle, ile trzeba. Ile trzeba, to Wam powiem. I wtedy będziemy, ale tak gdzieś koło 1,4 litra będzie, bo tak jak widzę, jak zostało tego oleju. Dobra, wycofujemy się.